Czwartek, siedemnastego marca. Witamy bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu Kuriera Żorskiego. A na początek zapraszamy do zapoznania się z działalnością Żorskiego Centrum Organizacji Pozarządowych. A przedstawi ją dyrektor tego miejsca, pan Dawid Topol.
Dawid Topol, Żorskie Centrum Organizacji Pozarządowych. Dzień dobry. Chciałem Państwa zaprosić do skorzystania z naszych usług. Jesteśmy jednostką organizacyjną miasta, która pomaga stowarzyszeniom i innym podmiotom szeroko pojętej ekonomii społecznej, czyli fundacjom, klubom sportowym, związkom, zrzeszeniom. Mieścimy się na osiedlu Sikorskiego pięćdziesiąt dwa w byłej szkole podstawowej numer czternaście w segmencie D. Nieodpłatnie świadczymy podmiotom właśnie trzeciego sektora usługi ksero, doradztwo marketingowe, księgowe, prawne. Ponadto stowarzyszenia mogą skorzystać z naszych pomieszczeń, czasami jako siedziby, czasami jako miejsca do spotkań, od odbywania swoich imprez, uroczystości. To też jest wszystko możliwe. Kilkanaście organizacji ma u nas siedzibę. Część pomieszczeń organizacje mają tylko i wyłącznie dla siebie. Czasami dzielą to z innymi organizacjami. Budynek funkcjonuje siedem dni w tygodniu, przez całymi dniami. W piwnicach mamy kilka zespołów muzycznych, które, można powiedzieć, uprzyjemniają nam czasem czas, chociaż ich próby odbywają się już po godzinach pracy merytorycznej, natomiast jest jeszcze wtedy obsługa na budynku. W tej chwili jesteśmy współpartnerem w realizacji projektu Sieć Inkubator, Inkubatorów Społecznej Przedsiębiorczości. Jest to największy obecnie na Śląsku realizowany projekt z zakresu ekonomii społecznej. Projekt jest realizowany <clears throat> z, razem z takimi miastami jak Gliwice, Tychy, Jastrzębie, Zdrój, Dąbrowa Górnicza i Katowice oraz miasto Żory. Projekt trwa jeszcze do końca lutego dwa tysiące dwunastego roku. W tej chwili przymierzamy się już do nowego konkursu, który ma być lada dzień ogłoszony i postaramy się wzbogacić jeszcze naszą ofertę. Istniejemy w Żorach już od niespełna czterech lat jako jednostka organizacyjna, natomiast historia Centrum Organizacji Pozarządowych to już jest ponad pięć lat w tej chwili. Mamy nadzieję, że dobrze wypełniliśmy lukę, która tutaj była pokazywana, czy ukazała się w Żorach. Można powiedzieć, że zostaliśmy docenieni, ponieważ Związek Miast Polskich przyznał nam nawet wyróżnienie za działalność na rzecz w sferze społecznej. Można, trzeba też stwierdzić, że jesteśmy postrzegani jako lider w subregionie zachodnim, ale nie tylko, bo jesteśmy <clears throat> największym centrum organizacji pozarządowych w tej chwili na Śląsku. Również duże jest w Gliwicach, natomiast dysproporcja między miastami Gliwice a Żorami jest dosyć spora i tutaj ten argument na pewno przemawia na naszą korzyść.
Pracujemy nieustannie nad tym, żeby coraz lepiej i bardziej świadomie zaistnieć w społeczności żorskiej. Mamy kilka mniejszych sukcesów, mamy kilka rzeczy, których jeszcze nie udało nam się zrealizować, ale mam nadzieję, że, że to wkrótce się spełni. Z takich sukcesów, które można powiedzieć, do których żeśmy doprowadzili, to jest Uniwersytet Trzeciego Wieku, który już teraz w Żorach funkcjonuje praktycznie trzy lata. Jego początki były między innymi właśnie w Rzecopie i przy współpracy, przy współpracy kilku innych osób. Kolejnym sukcesem jest to, że jest bezpłatne poradnictwo prawne u nas dla osób fizycznych. Jest to projekt realizowany przez firmy i stowarzyszenie, z którymi współpracujemy, natomiast trzeba podkreślić, że ta pomoc prawna dla mieszkańców jest za darmo. Także serdecznie zapraszam. Jeśli ktoś ma pomysł na aktywność społeczną, chce coś zrobić, zarówno dla siebie, jak i dla najbliższego swojego otoczenia, społeczności lokalnej, sąsiadów, serdecznie zapraszamy. Jeśli jeszcze są jakieś stowarzyszenia, które nie miały z nami kontaktu, też serdecznie zapraszamy i na pewno współpraca będzie się układać.
Przy Żorskim Oddziale Z H P działa Harcerska Służba Krwi. Grupa ta propaguje ideę krwiodawstwa w naszym mieście, co miesiąc organizując cykliczne akcje w klubie Rebus. Grupa została powołana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Od dwa tysiące drugiego roku harcerze także zbierają krew w czasie dorocznego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Comiesięczne akcje cieszą się różnym zainteresowaniem, ale zawsze całkiem sporym, bo są już stałym elementem w kalendarzu. W Żorach wywiązała się grupa stałych bywalców honorowo i regularnie oddających krew. Rekordziści oddali już ponad czterdzieści litrów krwi. W ubiegłym roku łącznie oddano pół tysiąca litrów od prawie tysiąca trzystu dawców. Na stronie internetowej można znaleźć statystyki z każdego roku oraz dowiedzieć się o terminach poszczególnych akcji. Krwiodawstwo to wspaniały sposób na pomaganie innym, przekonuje żorska grupa. Przez kilka dni nasze miasto żyło poszukiwaniami dwóch zaginionych nastolatek. Na szczęście po południu szesnastego marca dziewczyny odnalazły się. Siedemnastoletnia Ania i czternastoletnia Paulina, które wyszły z domu dziesiątego marca dwa tysiące jedenastego roku, są już pod opieką rodziców. Zostały całe i zdrowe doprowadzone do Komendy Miejskiej Policji w Żorach przez mamę jednej z nich. Ze wstępnych ustaleń wynika, że ostatnie kilka dni spędziły na terenie Rybnika i innych pobliskich miast. Niebawem sąd rodzinny zadecyduje o dalszym losie dziewcząt. Żorska Komenda Policji organizuje konkurs literacki dla dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym na bajkę lub opowiadanie.
W poniedziałek ruszył nowy konkurs na opowiadanie bądź bajkę dla dzieci w wieku przedszkolnym lub wczesnoszkolnym. Zachęcamy wszystkich rodziców do pisania bajeczek.
Od czternastego marca trwa pierwszy etap. Przez dwa tygodnie czekamy na Państwa pracę. Bajka oczywiście ma być o charakterze profilaktycznym, a tytuł w tym etapie to Nie rozmawiam z obcymi. Co dwa tygodnie do wygrania właśnie taka sympatyczna maskotka, policyjna maskotka pieska Sznupka. Zachęcamy również w ramach konkursu wszystkie dzieci, których rodzi, rodzice sięgną po pióra, aby do tej bajeczki narysowały ilustracje. Szczegółowe informacje na temat konkursu w regulaminie znajdują się na naszej stronie internetowej Komendy Miejskiej Policji w Żorach, gdzie serdecznie Państwa zapraszamy i oczywiście jeszcze raz zachęcamy do udziału w konkursie. Na pracę w tej chwili czekamy do dwudziestego siódmego marca, natomiast dzień później, dwudziestego ósmego marca, ruszy kolejny etap konkursu i zostanie podane hasło do kolejnej bajeczki.
To już wszystko w tym wydaniu Kuriera Żorskiego. Dziękujemy za uwagę, a na kolejny program zapraszamy w poniedziałek dwudziestego pierwszego marca. Do zobaczenia.